Witam Państwa serdecznie w ten uroczysty wieczór Dniu Narodowego Święta Niepodległości. Od kilku lat ten szczególny dla Polaków dzień czcimy festiwalem piosenki ojczystej imieniem Michała Zielińskiego Serce w Plecaku. Nasz festiwal jest organizowany przez Urząd Miasta, Miejski Ośrodek Kultury oraz Fundację Pomocy Edukacyjnej dla Dzieci i Młodzieży imieniem Tadeusza i Heleny Zielińskich. Ja zaś witam córkę patrona naszego festiwalu, Michała Zielińskiego, panią Jadwigę Spiradek, wraz z małżonkiem Wacławem Spiradkiem, radnym Rady Miasta Wrocławia. Witam przewodniczącego Rady Fundacji Pomocy Edukacyjnej imieniem Zielińskich, pana Stanisława Kiełbowicza. Witam panią dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury Teresę Piątek. Prosimy wszystkich o pozostanie na scenie, bo teraz sobie na początku zrobimy zdjęcie pamiątkowe. Prosimy również panią Jadwigę Spiradek.
Do ciebie przyjść nie mogę, zaraz idę w nocy mrok. Nie wyglądaj za mną oknem, w mgle utonie próżno wzrok. Po cóż ci, kochanie, wiedzieć, że do lasu idę spać? Dłużej tu nie mogę siedzieć. Płonie ognisko i szum oknieje, drużynowy jest wśród nas. Opowiada starodawne dzieje, bohaterski wskrzesza czas. Otwierać podskoczyła, panienka otwierać podskoczyła, ułanów do środka zaprosiła, ułanów do środka zaprosiła.
Warszawo ma, o Warszawo ma, wciąż płaczę, gdy ciebie zobaczę. Warszawo, Warszawo ma. Tam w getcie głód i nędza, i chłód, lecz gorsza od głodu, od chłodu tęsknota. Winy hełmy kryje rdza. Nieś kobocie rwa, zapłakany świat, przemoczone pod plecakiem 18 lat. Ja dziś twe serce zdobyć mam, choć sprawa wcale nie jest łatwa. Już jeden sposób dobry znam, od wróbla dziś pożyczę wita. I gdy zapadnie ciemny mrok, pójdę na szosę po tygrysa. W ręce Małgosi oddam go. Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki wróć. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za... Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Jeśli mu się wyda miła, to nie będę się broniła. Niech nie zabiera, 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 niech mnie zabiera, zabiera, zabiera.
Za duże buty miał na złe drogi i z chlebem w dłoni stał na tym progu. Do ciebie mówił: podejdź śmiało. Nie podchodziłaś, spoglądałaś.
But to się opatrzy Małgorzatka, słodsza niż przydziałowy miód.
Ta Małgorzatka to unikat, dym na Pilicką dzisiaj wpadł. Czytała głośno komunikat,
a kochasz tę piosenkę, tę jedyną, śpiewam dla ciebie, dziewczyno.
Poszedł żołnierz na wojenkę, poprzez góry, lasy, pola
i ze śmiercią szedł pod rękę. Taka już żołnierska wola. Tę piosenkę, tę jedyną, śpiewam dla ciebie,
dziewczyno. Dziękujemy bardzo za piękne zakończenie dzisiejszego naszego festiwalu. Ja myślę, że Michał Zieliński, obecna tu córka, chyba z tego naszego przeglądu są bardzo zadowoleni. W jakiś sposób trzeba kultywować, przypominać, a młodych uczyć. Ja myślę, że my tu w Ośrodku Kultury i państwo razem z nami pomagamy tym młodym uczyć patriotyzmu poprzez piosenkę. I tym razem przeważały kobiety. Myślę, że za rok będzie może troszkę lepiej, bo za rok będzie 80. rocznica, jak mi tutaj córka pana Michała Zielińskiego podpowiedziała, pani Spiratkowa, że pani Jadwiga Spiratek, że będzie 80. rocznica i za rok będzie taki obowiązek w regulaminie, że wykonawcy będą musieli znać tekst i wspólnie zaśpiewać. Serdecznie dziękuję, że jesteście z nami, bo nie jest nas tak dużo, ale przyszli ci, co chcieli, i myślę, że nie żałujecie.
Szanowni Państwo, myślę, że nie pozostaje mi już nic innego, tylko zaprosić Państwa na kolejny festiwal za rok. Tym bardziej, że będzie on miał szczególny charakter, jak już pani dyrektor wspomniała, bo będziemy obchodzili 80-lecie powstania piosenki Serce w plecaku, która jest najbardziej znaną piosenką z okresu wojny i okupacji i właśnie z Jarosławia poszła na cały świat, wszędzie, gdzie byli polscy żołnierze, wszędzie, gdzie walczyli o wolność ojczyzny, ona im towarzyszyła, a nam towarzyszy do dzisiaj, jest tytułową piosenką naszego festiwalu. Dziękuję Państwu uprzejmie. Do zobaczenia.